Ranko! <gasps> Ona jest tym, ona ogląda! Ej, nie, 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 dobra, następną gierkę lecimy po dwóch. Ja tą gierkę chcę z nią spędzić. Co patrzysz? Walentynki, ty, walentynki, patrzcie! Ryba znalazła tego! Ale mi się fabuła tworzy. Czekajcie. Słuchaj, bo <clears throat> jest taka sprawa. Widzisz tamten punkt zerowy? Jest jeden, prawda? A nas jest dwoje. Wiesz, co to oznacza? Że jebać ty kurwo pierdolona i już nie jesteśmy razem. S? Wiem czat, że to było... <clears throat> To było... <laughs> To było nielegalne, ale... <clears throat>